Opowiem ci historię pewną o wódce. Byłem gdzieś wtedy w twoim wieku, Miłosz.
Mhm, słucham.
Pamiętam, rozstałem się wtedy z dziewczyną, a już miałem ponad osiemnaście lat. I mówię, pierdolę to, to życie. Idę się nachlać, żeby zapomnieć o tym wszystkim. I poszedłem do monopolowego, kupiłem dwie setki, zatrzymałem się w połowie pierwszej, wyjebałem je do kosza i wróciłem do domu grać w Lola. Tak zapomniałem o problemach. Nie dało się tego przełknąć, nie? Jebać czystą wódę. Rozumiem cię, Dejvid, poniekąd. Ale wiesz...
Nie, ale stop, akurat czysta, ja wolę już czystą i wypić i przepić niż smakową.
Słuchaj, zrób tak. Nie no, smakowa jest akurat lepsza. Ale, w sensie możesz przepić też smakową, nie? Yy, ale słuchaj, zrób tak. Wypij dwa garaże, rozgrzej się i wtedy zacznij walić wódę dopiero. Powoli, powoli, wiesz, do celu. Aż nie zostaniesz pełnoprawnym alkoholikiem.
No ale właśnie jest problem, jak ja dojadę do sklepu po garażu, po kolejnego. <laughs> Dobra, nie złapią.
Yy, po jednym? Jeden to nawet nie wyjdzie na alkomacie, kurwa.
Dojechać przepisowo.